Miejsce dziesiąte. W 2023 roku Ministerstwo Obrony Narodowej podpisało umowę dotyczącą pozyskania 1400 pojazdów wojskowych, w tym około 1000 bojowych wozów piechoty Borsuk. Dokładna kwota kontraktu nie jest znana, ale szacuje się, że cały projekt kosztować ma kilkadziesiąt miliardów złotych. Głównym uzbrojeniem Borsuka jest armata kalibru 30 mm, będąca częścią bezzałogowej wieży ZSSW-30, a także sprzężony z nią karabin maszynowy kalibru 7,62 mm oraz dwie wyrzutnie przeciwpancernych pocisków kierowanych Spike. Pojazd napędzany jest silnikiem o mocy 720 koni mechanicznych, waży 28 ton i oprócz trzyosobowej załogi może przewozić do 6 żołnierzy desantu. Miejsce dziewiąte. W 2022 roku Polska zawarła umowę z Wielką Brytanią odnośnie budowy trzech wielozadaniowych fregat rakietowych w ramach programu Miecznik. Wszystkie trzy okręty zostaną zbudowane w Polsce na bazie projektu Arrowhead 140 i uzbrojone będą m.in. w działo artyleryjskie kalibru 76 mm, przeciwokrętowe pociski manewrujące, a także dwa zestawy przeciwlotnicze oraz torpedy do zwalczania okrętów podwodnych. Fregaty będą miały 138 metrów długości, wyporność na poziomie 7000 ton, a ich zasięg szacowany jest na 8000 mil morskich, czyli niecałe 15 tysięcy kilometrów. Budowa pierwszego okrętu rozpoczęła się w połowie ubiegłego roku i zakończyć ma się w 2026. Pozostałe dwie jednostki zostaną ukończone w 2029 i 2031. Łączny koszt szacowany jest na około 3,5 miliarda dolarów. Miejsce ósme. W ramach dwóch kontraktów o łącznej wartości 5 miliardów dolarów Polska zamówiła 218 armatohaubic samobieżnych K9A1 oraz 146 haubic w wersji K9PL. K9 Thunder uzbrojony jest w 155 mm armatę o długości 52 kalibrów, która może atakować cele na dystansie 40 km. Napędzany jest silnikiem o mocy 1000 koni mechanicznych i może przewozić 48 kompletów pocisków i ładunków miotających. Wersja K9A1 wprowadziła szereg usprawnień, w tym zwiększony zasięg rażenia do 54 km. Natomiast wariant K9PL wyposażony będzie w polskie elementy takie jak system kierowania ogniem Topaz, system samoosłony Obra oraz system łączności Fonet. Obecnie w Polsce znajduje się już 66 haubic w wersji K9A1, a pozostałe mają być przekazane do końca 2026.
Z kolei haubice K9PL będą dostarczane w latach 2026-27. Miejsce siódme. W 2022 roku Polska podpisała umowę o wartości 3,5 miliarda dolarów na dostawę 218 wyrzutni rakietowych Chunmoo. Kontrakt obejmuje również pakiet logistyczny i szkoleniowy, a także wsparcie techniczne oraz kilkanaście tysięcy pocisków i realizowany ma być w latach 2023-27. K-239 Chunmoo to system artylerii rakietowej wyposażony w dwa kontenery startowe mieszczące łącznie 12 kierowanych pocisków o zasięgu 80 km lub dwa taktyczne pociski balistyczne o zasięgu do 290 km. Polskie wyrzutnie zostaną oparte na podwoziu Jelcza i podobnie jak armatohaubice K9 wykorzystywać będą polskie systemy łączności oraz systemy kierowania ogniem. Pod koniec poprzedniego roku do Polski trafiło pierwszych 17 wyrzutni, a pozostałe będą dostarczane do końca 2027. Miejsce szóste. W 2023 roku Stany Zjednoczone zatwierdziły sprzedaż Polsce 96 śmigłowców Apache. Cały zestaw oprócz śmigłowców obejmować ma pakiet logistyczny i szkoleniowy, części zamienne oraz różnego rodzaju pociski, a jego wartość szacowana jest na 12 miliardów dolarów. Apache w najnowszej wersji został oblatany w 2008 roku i wdrożony do armii 3 lata później. Otrzymał mocniejszy silnik, kompozytowe łopaty wirnika, a także wzmocnione podwozie, możliwość sterowania dronami oraz zmodernizowany radar kierowania ogniem ze zwiększonym zasięgiem. Miejsce piąte. Kolejną południowo-koreańską bronią, która trafi do Polski, są czołgi K2 Black Panther w ilości 180 sztuk za kwotę ponad 3 miliardów dolarów. Umowa oprócz czołgów obejmuje pakiet logistyczny i szkoleniowy, a także amunicję oraz części zamienne. K2 uzbrojony jest w armatę gładkolufową kalibru 120 mm, sprzężony z nią karabin maszynowy kalibru 7,62 mm oraz wielkokalibrowy karabin maszynowy znajdujący się na wieży. Czołg napędzany jest silnikiem o mocy 1500 koni mechanicznych, waży około 55 ton i może przenosić 40 pocisków, które wystrzeliwane są w tempie do 10 na minutę. Miejsce czwarte. W 2023 roku Polska zamówiła 486 wyrzutni HIMARS wraz z pociskami oraz pakietem logistycznym i szkoleniowym za łączną kwotę 10 miliardów dolarów. Jednak biorąc pod uwagę wspomniane wcześniej wyrzutnie Chunmoo, to realna ilość HIMARSów, które zostaną dostarczone do Polski, szacowana jest na 130 egzemplarzy. M142 HIMARS to system artylerii rakietowej, który przenosi 6 pocisków GMLRS o zasięgu 85 km lub jeden taktyczny pocisk balistyczny ATACMS o zasięgu do 300 km. Warto też dodać, że w ramach innej umowy zawartej w 2019 roku do Polski trafiło już 20 wyrzutni HIMARS, w tym dwie szkoleniowe. Miejsce trzecie. W 2022 roku polski rząd zatwierdził umowę na zakup 250 czołgów Abrams w najnowszej wersji SEP-V3. Kontrakt opiewa na kwotę 5 miliardów dolarów i oprócz czołgów obejmuje również amunicję, pakiet logistyczny i szkoleniowy oraz wozy zabezpieczenia technicznego i mosty samobieżne. M1A2 SEP-V3 to amerykański czołg podstawowy, który wszedł do służby w 2017 roku. Uzbrojony jest w armatę gładkolufową kalibru 120 mm oraz trzy karabiny maszynowe, w tym jeden wielkokalibrowy. Czołg wyposażony został w system obrony aktywnej Trophy, którego zadaniem jest eliminowanie nadlatujących pocisków przeciwpancernych. Posiada w pełni izolowany magazyn amunicji i charakteryzuje się opancerzeniem ze zubożonego uranu. Miejsce drugie. W 2022 roku w ramach programu Wisła Polska wyraziła chęć pozyskania 6 baterii Patriot, czyli 48 wyrzutni. Rok później Departament Stanu USA wyraził zgodę na kontrakt, jednocześnie twierdząc, że jego wartość szacowana jest na 15 miliardów dolarów, a dostawy do Polski rozpoczną się w 2027 i zakończą 2 lata później. Oprócz wyrzutni kontrakt obejmować ma również 12 nowoczesnych radarów, a także sprzęt łączności, części zamienne oraz ponad 600 pocisków. Patriot to system obrony przeciwlotniczej i przeciwrakietowej średniego zasięgu, którego zadaniem jest zwalczanie samolotów oraz nadlatujących rakiet balistycznych i pocisków manewrujących z odległości do 150 km. Warto też dodać, że w ramach tego samego programu w 2018 roku Polska zamówiła dwie baterie systemu Patriot, czyli 16 wyrzutni, które obecnie chronią już polskie niebo. Miejsce pierwsze. W 2020 roku Polska podpisała umowę dotyczącą pozyskania 32 wielozadaniowych myśliwców piątej generacji F-35A. Wartość kontraktu wynosi ponad 4,5 miliarda dolarów, a samoloty mają być dostarczane do Polski w latach 2026-2030. Myśliwce F-35 zostały zbudowane w technologii obniżonej wykrywalności stealth i przeznaczone są zarówno do wykonywania misji bliskiego wsparcia, jak również do standardowej walki w powietrzu i bombardowań.
Ich uzbrojenie to m.in. działko kalibru 25 mm, a także przeciwpancerne pociski kierowane oraz różnego rodzaju bomby lotnicze i kierowane pociski powietrze-powietrze. Co ciekawe, Polska otrzymać ma najnowsze wersje tych samolotów, czyli Blok 4 z technologią TR-3, dzięki czemu będą miały zmodyfikowane systemy walki elektronicznej, większe możliwości przenoszenia uzbrojenia, a także sensory o lepszych zdolnościach oraz nowy zintegrowany procesor o większej mocy obliczeniowej. Jeżeli materiał Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.